Szanowni Państwo, dziennikarze Onetu, Kamil Dziubka, nazywany przez Krzysztofa Stanowskiego Dziubkiem, śliczne, oraz Jacek Gądek w podcaście Stan Wyjątkowy powiedzieli, co najbardziej boli teraz Donalda Tuska. Co go tak najmocniej ubodło, co go tak uwiera najmocniej. No i chodzi o to, że prezydent Andrzej Duda, kiedy jeszcze był prezydentem, on sobie zabezpieczył relacje ze Stanami Zjednoczonymi, a tutaj na tej arenie europejskiej prym wiódł premier Donald Tusk. Tak się podzielili, Duda nie był jakoś mocno ekspansywny, nie chciał więcej. Chciał tą swoją działkę zachować. Natomiast boli bardzo Donalda Tuska, że Karol Nawrocki chce sobie zawłaszczyć wszystko i w dodatku robi to skutecznie. Podobno to, zdaniem dziennikarzy Onetu, bardzo mocno uwiera i boli Donalda Tuska i on się będzie próbował rozpychać. Swoją drogą jest to dosyć zabawna historia, szanowni państwo. Karol Nawrocki, człowiek, który w polityce jest krótko, jakiś tylko czas. Od ponad tygodnia jest prezydentem, potrafi wypierać tak doświadczonego polityka jak Donald Tusk. No proszę bardzo, tak? Da się, da się. No ale Karol Nawrocki ma silne wsparcie prezydenta Stanów Zjednoczonych Donalda Trumpa, który widzi w nim swojego człowieka, któremu pomógł zostać prezydentem. No i Karol Nawrocki po tych pierwszych dniach, po tych rozmowach z Trumpem, po tym jak to Tusk musiał udać się do niego, żeby dowiedzieć się, o czym była rozmowa europejskich liderów, to Karol Nawrocki wychodzi tutaj na najsilniejszego jak dotąd gracza. Pytanie, na ile to utrzyma, ile mu się uda zachować ten poziom. To będzie bardzo ciekawa sprawa. Musimy to obserwować, będziemy to komentować codziennie dla Was. Do zobaczenia.